Co znowu? Ostrze mrozu jest głodne.
Jeść, jeść.
Cienie wzywają.
Wznieść więcej ziguratów.
Oddam życie za Ner'zhul. Tak, panie.
Wznieść więcej ziguratów.
Nie służy. Jak każesz, panie?
Martwi będą służyć. Jaka jest wola cienia? Wznieść więcej ziguratów.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone.
To mi się bardziej podoba.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem, czego sobie życzysz, panie.
Potępieni czekają.
Co znowu? Mów, głupcze! Ostrze mrozu jest głodne.
Gdzie mam przelać swą krew? Cienie wzywają. Bądź wola twoja.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu, uderzaj! Będziecie cierpieć.
Ostrze mrozu, uderzaj! Twój ból będzie nieopisany. Będziecie cierpieć.
Nasz bohater zginął.
Oddam życie za Ner'zhul.
Nasza kopalnia złota jest niemal pusta.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Gdzie mam przelać swą krew? Tak, panie. Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Bądź wola twoja.
Oby to miało sens. Jaka jest wola cienia?
Przywoływanie ukończone.
Martwi będą służyć.
Mów, głupcze! Ach, nareszcie.
Przywoływanie ukończone. Pragnę jedynie służyć.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ostrze mrozu jest głodne. Ach, nareszcie. Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne. Twój ból będzie nieopisany.
Zawaliła się nasza kopalnia złota. Oby to miało sens.
Co znowu? Ostrze mrozu uderza!
Martwi będą służyć. Jaka jest wola cienia?
Mów, głupcze. Uważaj! Teraz ostrze mrozu. Ach, nareszcie. Za króla Lisza! Nareszcie. Będziecie cierpieć. Ostrze mrozu, uderzaj! To mi się bardziej podoba. Mów, głupcze. Ach, nareszcie. Obywatele Silvermoon, mieliście szansę się poddać, ale wy uparcie woleliście walczyć. Nadszedł kres dla waszej rasy i dla waszego pradawnego dziedzictwa. Dziś sama śmierć weźmie w posiadanie ojczyznę elfów. Powstań z martwych, Kel'Thuzadzie. Wróć na służbę do króla Lisza.
A więc stało się. Żyję. Król Lisz dał mi wieczne życie.
Dotrzymałem swojej części obietnicy, Liszu. Powiedz mi teraz wszystko o upiornych władcach.
Chętnie, ale nie tutaj. Oni wszędzie mają szpiegów. Porozmawiamy w jakimś bezpieczniejszym miejscu.
Nie masz mi za złe, że cię wtedy zabiłem?
Nie bądź głupi. Lisz powiedział mi, jak skończy się nasze spotkanie.
Król Lisz wiedział, że cię zabije?
Oczywiście. Wybrał ciebie na swego czempiona na długo przed początkiem plagi.
Skoro jest taki wszechwiedzący, czemu upiorni władcy mają nad nim władzę?
Oni są wysłannikami tych, którzy stworzyli naszego pana, władców płomieni z płonącego Legionu.
Czym jest ten legion?
To wielka demoniczna armia, która podbiła już wiele światów. Dziś demony pragną, by i ten świat stanął w płomieniach. Stworzyły naszego pana, by przygotował dla nich drogę. Zaś zadaniem upiornych władców było dopilnować, żeby mu się powiodło.
A więc zaraza w Lordaeron, cytadele w Northrend, rzeź elfów to były tylko przygotowania przed wielką inwazją demonów?
Tak, z czasem zrozumiesz, że cała historia została ukształtowana przez zbliżający się konflikt. A teraz chodź. Mamy sporo do zrobienia.
Czy nie czas, byś opowiedział mi o drugim etapie planu, Liszu?
Naturalnie. Pierwszą fazą była plaga. Miała zniszczyć wszystkich przeciwników Legionu.
Na przykład siły Lordaeronu i wysokie elfy.
Właśnie. Teraz trzeba wezwać władcę demonów, który da sygnał do inwazji.
Dokąd zmierzamy?
Nieopodal jest obóz orków z klanu Czarnej Skały, którzy podtrzymują działanie Bramy Demonów. Przez nią nawiążę kontakt z władcą Legionu. On powie, co robić dalej. Wzywałeś? Patrz, to żmij mrozu. W tych nieumarłych smokach król Lisz znajduje szczególne upodobanie. Bestia odda nam nieocenione usługi.
Mój wzrok twoim wzrokiem. Zobacz.
Legion zesłał umarłych, żeby poddać nas próbie. Niech zwycięży klan Czarnej Skały! My, orkowie, jesteśmy prawdziwymi sługami płonącego Legionu. Nieumarli są tępi i słabi, nieczyści.
Twoi bracia, dzikusie, nie podołali powierzonemu im zadaniu. Wy także musicie zniknąć z tego świata.
Jest błoto. Twój ból będzie nieopisany. Będziecie cierpieć. Chwała pladze. Miał w rękach jakąś księgę. Jest magiczna?
To tajemnice demonologii. Takie same księgi mają też pewnie inni dowódcy orków.
Spotkałem już wcześniej orków oddających cześć demonom. Jaka jest ich rola w tym wszystkim?
To, młodzieńcze, bardzo zawiła sprawa. Dość powiedzieć, że nie są już w łasce Legionu.
Przyjrzę się temu. Przyjrzę się temu. Zobaczmy. Wszystko będzie ujawnione.